Piękna pogoda. Piękne pole faceli. Tutaj moje akacje kwitnące. Proszę. Jak pięknie akacja kwitnie. A z tyłu lasek akacjowy. Dawny cmentarz choleryczny. I co? I mamy już w pasiece pierwszy rój. A dlaczego mamy w pasiece pierwszy rój? No dlatego, że 2 tygodnie nie było żadnych warunków. Lało, było zimno. Nawet jeżeli pojawiało się słońce, to gdzieś między chmurami. Rośliny nie nektarowały. Pszczoły miały blisko pole rzepaku, a ja zabrałem ledwo ze 40 litrów. No to to jest nic, prawda? Miodu rzepakowego. I to już jest druga rójka w tym roku, dlatego że pierwsza wyszła nam gdzie indziej albo skądś przyleciała. No i proszę, siedzi sobie. Także idziemy zbierać. Proszę, piękna rójka. Nie jest za duża, jest zimno, padało. Dzisiaj pierwszy słoneczny dzień. Wczoraj też pogoda była dobra. Ja tutaj byłem wczoraj bardzo długo, żaden rój nie wyszedł. No, wygląda na to, że musiało to wyjść dzisiaj rano, tylko teraz mamy godzinę 9. Ja byłem tej godzinie 8 i to wyszło w międzyczasie. A to sprzęt do łapania roju. Mamy skrzynkę. Woda z kroplami miętowymi, podkurzacz tradycyjnie, dłutko. I teraz tak, ja tutaj do skrzynki przygotowałem sobie dwie ramki z węzą, bo zawsze rój łapie na ramkę z węzą na początku. Jeżeli jest problem, dopiero jakąś ramkę z czerwiem podsuwam. Do skrzynki pszczółki sobie mogą tą stroną wchodzić i one sobie nią nie wyjdą, prawda? Znaczy matka nie wyjdzie, pszczółki wyjdą, ale ponieważ rój jest tutaj usytuowany pod belką, tak, to ja sobie tutaj te krzaczki ładnie wyłamię. Zaraz pszczoły zlejemy wodą, a skrzynkę postaram się wyjąć ramki i podsunąć pod. Minęły dosłownie 2-3 minuty i przychodzimy sprawdzić. Pszczółki się jednak nie ogarnęły. No to proszę, taki listek rożnika i mamy.
Kolejny listek i mamy. Kolejny i mamy. Kolejny i mamy. Tu jest stara łodyga rożnika. Też coś na niej wisi. Patrz. Mamy. Co tu nam jeszcze zostało? No już w zasadzie pszczoły w trawie. No i co? Chyba ruszyła akcja przesiedleńcza. Mamy tylko problem, że one cały czas tutaj obsiadają tutaj tą żertkę. Także znowu to zmieciemy z tej żertki, ale teraz już zmieciemy prosto do skrzynki i tego mi się nie uda niestety chyba sfilmować, ale się postaram. Spróbujemy sfilmować, jak z tej żertki zabieram. Damy sobie troszkę dymu. Słuchajcie, matka może siedzieć tutaj na tej żertce, wiecie, to jest tak, że niby one tu idą, ale one są skołowane tymi zapachami, wiecie o co chodzi. One narozrabiały. I one wiedzą o tym, że one narozrabiały. One wiedzą, że się wyroiły, a pszczelarz prosił spokój. Panie drogie, spokój. Coś tu się udało nam zmieść. O. Udaje się nam zmiatać. Czyżby tutaj była matka?
Nie, mi się wydaje, że to jest po prostu grupa pszczół, które zabłądziły, bo one tutaj już wchodzą na ramki w tej skrzynce. Oddalimy sobie trochę. Tak, to jest grupa pszczół, która zabłądziła, bo się nie zbiła w jakąś zorganizowaną sekcję, tylko się rozeszła na boki. A tutaj pszczoły wchodzą. One nie opuszczają tej ściany. Dobrze. Zostawiam Was, drogie panie, i proszę się pakować. Pasiekę mam w miejscu pracy, ale musiałem wyjechać do awarii ciężarówki na autostradę, tutaj niedaleko, pod Niepołomice. I co było? Niespodzianka. Drugi rój w tym samym miejscu, to się chyba nazywa porój dokładnie. Czyli taki znacznie mniejszy rój, który przychodzi w to samo miejsce, gdzie rój główny. Rój bardzo mały, naprawdę maluteńki. I teraz zobaczcie, bo ja je załadowałem od razu do Mini Plusa. One sobie tutaj wchodzą tak dość powoli. A ja podniosę teraz. Zobaczcie, tak wygląda Mini Plusik. No widać, że ten rój jakiś obfity nie był. Faktycznie to jest tak zwany porój i drugi raz w to samo miejsce. Ja tu jestem bez czapki. No i zobaczcie, pszczółki sobie wchodzą powolutku, bo powolutku. Ale za jakąś chwilę będziemy je już zamykać. I znowu do piwnicy, a w moim przypadku do warsztatu. I pokuta do jutra za rozrabianie.
No i mamy rój i porój. W skrócie ul w warsztacie. Tak sobie do jutra tutaj grzecznie postoją. To może się nauczą, że się już nie lata, tylko się trzeba brać do roboty. A skąd ten rój wyszedł? Jestem pewny, że to z któregoś mojego ula. Rój naprawdę jest mały, ten porój jest jeszcze mniejszy, dlatego zasiedliłem nim Mini Plusa. Nie wiem, co na ten temat wy uważacie, czy to jest dobrze, że Mini Plus został zasiedlony rojem, czy nie. Zobaczymy. Szybka wstawka, szybkie uaktualnienie, jak tam sytuacja w ulikach weselnych. Nie wiem, czy ta kamera uchwyci, ale tutaj na dnie komórki mamy już pierwsze jajeczka. Z tej strony chyba jeszcze nie. Nie wiem, czy to na telefonie widać, ale tutaj mamy już pierwsze jajeczka. Także pierwsza matka się nam unasienniła. I to jest bardzo dobry sygnał, ponieważ w tym roku jest ogromny problem z klimatem, bo zamiast globalnego ocieplenia jest globalne ochłodzenie i deszcze. To też jest efekt oczywiście globalnego ocieplenia, z którym musimy walczyć. No ale ja lubię, jak jest ciepło. Zobaczymy jeszcze tutaj. Kolejna rodzinka w uliku weselnym. Tu mamy pokarm. Tu mamy trutnie. Tutaj mamy też pokarm. I chodzi nam mateczka. I zobaczmy sobie na spokojnie. Matka jest dość płochliwa, ale są. Są pierwsze jajeczka, czyli mamy dwie matki unasienione. Jest bardzo dobrze. Matka sobie zeszła. Czy sobie chodzi? Zeszła sobie. O, chodzi tutaj po ramce. I patrzcie, jak teraz łatwo ją można zgnieść. Dobra, poszła na dół. Jak poszła na dół, to zamykamy uliki weselne od Łysonia, Mini Plus od Burnata. I bardzo sobie chwalę tego Mini Plusa. Będę tutaj zimował zapasowe matki. Proszę, matka pszczela, inaczej królowa. Tutaj widać, jak sobie chodzi. Nie dość, że ma znakowanie, to widać, że jest znacznie większa niż pszczoły obok.
No, schowała się. Matka z ulika weselnego wylądowała sobie tutaj. Już ją obsiadują inne pszczoły, bo w jednym ulu mam bezmateczność. Czyli najprawdopodobniej matka, którą poddałem, nie unasienniła się lub zginęła w czasie lotu. No ale na szczęście w uliku weselnym mamy matki zapasowe i dzięki temu właśnie możemy się poratować. To jest właśnie na taką ewentualność. Ja tutaj cukrem zakleiłem bardzo sporo. Trochę się to nawet rozmazało na szybce. No i teraz na spokojnie już sobie, mogę już sobie teraz taką matkę poddać i zobaczymy, czy ją przyjmą. Myślę, że tak, ale nie będę tej matki puszczał prosto na plaster. Jednak przez klateczkę dla bezpieczeństwa.